Dwudziestosześcioletni Jędrzej Myszkowski z Leszna pobił rekord Guinnessa w liczbie rozegranych bez przerwy spotkań tenisowych. Rozegrał łącznie trzydzieści siedem spotkań. Bicie rekordu wsparła Akademia Juana Carlosa Ferrero.
Zasady były praktycznie wszystkie takie, jeżeli chodzi o I T F-y, czyli zmiana tam stron w gemach nieparzystych. Jedyna różnica, jaka była taka, to y, nie było przerw między setami i gemami, czyli przejścia musiały być płynne, te przerwy zostały zabrane. Y, Przerwy, które mi przysługiwały, to co godzinę mogłem sobie kumulować pięć minut przerwy. Mm, My z moim zespołem zdecydowaliśmy się na przerwy co cztery godziny dziesięciominutowe, no i to tak naprawdę sprawdziło się idealnie. Ym, Sam przebieg no, rekordu, mecze musiały być rozgrywane non-stop, czyli tam praktycznie jeżeli jeden mecz został zakończony, podchodzimy do siatki, przybijamy pionę i od razu kolejny przeciwnik już musi być gotowy do gry. No i tak, aż ten rekord nie zostanie pobity, czyli do trzydziestego siódmego meczu.
Całość konferencji prasowej do obejrzenia na telewizja leszno kropka p l, na Facebooku Telewizji Leszno i po Teleobserwatorze.